Najpierw zróbmy sobie taką próbę. I teraz, Beatko, poczuj z rurką, czy nie napina ci się lekko to miejsce, gdzie jest przepona lub brzuch, czy nie czujesz takiego lekkiego wysiłku w brzuchu?
Czuję.
I zrób sobie bez żadnego wysiłku, nie czuć tego napięcia w brzuchu. A z?
No mniej.
Czujesz?
Mhm, jest różnica.
No brawo, słuchajcie, moi kochani, no to wtedy właśnie poruszamy przeponę. To się nazywa, to jest taka lepsza forma próby, próba Valsalvy przez V, możecie sobie zobaczyć. I to może naprawdę tu bez żadnych żartów uratować komuś życie, ponieważ poruszamy przeponę i tylko powiem, jesteśmy, pamiętacie, przy UPSie, przy S z UPSA. Teraz mamy taki najdłuższy nerw, który się nazywa nerwem błędnym, który zaczyna się przyczaszkowo, oplata wszystkie narządy i przechodzi przez przeponę. Więc w momencie, w którym dotkniemy nerwu błędnego, właśnie dzięki na przykład oddychaniu, to uruchamiamy układ nerwowy przywspółczulny, bo rolą nerwu błędnego między innymi jest uruchomienie. Słuchajcie, to jest jak domino, nasze ciało jest po prostu świetne, tylko muszę wiedzieć jak. Więc tu nie dość, że robimy dłuższy wydech, który nas przenosi na przywspółczulny układ nerwowy, to jeszcze dotykamy przepony, która włącza też ten przywspółczulny układ nerwowy.